Dobra, widzę, mam tutaj dwie Cupry, są praktycznie identyczne, ale w jednej rozjebał się silnik i to będziemy robić.
Dobra, to może, może opowiadaj w sumie, co się stało. Co, co, co zaczęło się dziać z tym autem?
Przy każdym popsie pulę oleju, tak?
No tak.
I jest na drugim i czwartym cylindrze osiem bar, co też potem sprawdzimy. I będziemy wyjmować silnik i robić kapę motoru dwa zero T F S I.
Dobra, rozgrzejemy ten fury, zobacz jak to pali.
Ten sam silnik, wszystko to samo praktycznie. Chodzi jak gówno, bo wariator jest rozjebany. Patrzcie to, nagrzało się trochę. Ale jebie olejem.
Kurwa, nawet strzelanie z broni nie jest takie głośne.
Obejrz sobie to panu, obejrz sobie, bo nas...
<laughs> Przedarecek. Ale jebie olejem sromotnie.
Ale to tak kurwi, co? Nie, nie była tak takich szerokich drogi.
No nie, bo są olejowe, podlane.
No.
Olejowe są. Musieliśmy przewieźć Cuprę Andrzeja do nas na garaż i trzeba było posprzątać po poprzedniej robocie, ale zaczęło im się trochę udzielać.
Rany po chacharsku z charakterem Śląsk reprezentowany. Ciao! Pozwól mi być ten grzeszny żywot jest.
Zacznij chuj jebany sprzątać ten syf, bo ci rozkurwa ten boczek o ściana.
Kiedy ten twój Boeing wyjedzie?
Boeing! Boeing jest w lepszym stanie niż ta twoja k***a Ibiza z laminatem.
Która jeździ.
No, za zderzak pięć tysięcy laminat połamany, rozumiecie to? Przejebany debil, nie?
Wjechaliśmy jakimś cudem na garaż i tutaj Andrzej już zaczął rozbierać Cuprę. Ściągał aktualnie ryj, bo trzeba tutaj poskładać, posprzątać, żeby wjechać w całości na garaż.
Co ty mi dupcy?
Idzie buc.
Godaj mi do dupy.
Mierzymy kompresę zaraz.
No, jak Andrzej coś się nie zdarza, jak to posprzątamy, to zmierzymy komprechę.
No.
Bo nie widziałem na oczy tego, a chcę widzieć właśnie, jaka jest różnica między cylindrami.
Dobra, będziemy mierzyć kompresję. Dawaj, kaj masz ten, ten... Co ty robisz?
Otworzyj mi te piwo. Otwórz mi te piwo czymś.
Czemu ja muszę zawsze? Potem pomyślę, że ja k***a tyle pija.
A mi, otwórz mi piwo, Arek, proszę cię.
No ale nie wiem czy...
To jest ta cewka, co daje tysiąc koni?
Cewką czy tą masę spawalniczą?
Cewką. <laughs> Elegancko.
Twoje zdrowie, Arek.
Dobra, teraz mierz kompresja.
Gaz na maksa ma być, czekaj, jak ci powiem.
No, styknie. jedenaście.
jedenaście bar.
I teraz drugi, ten co był.
Kręć, kręć, kręć. Dobra.
Pokaż do kamery.
jedenaście. dziesięć. Bar różnicy to. Mówię, mi się zdaje, że to jest turbina rozjebana. Chuj oleju było w locie. jedenaście.
No tyle tutaj też było, no. jedenaście.
jedenaście.
Czyli na jednym ma tylko dychę.
Wyciągamy turbinę. Ile było różnicy? Po, po bar dwa, tak?
osiem było na drugim i czwartym.
Dwa razy robili.
No i było jedenaście osiem, jedenaście osiem chyba, czy...
No dwa razy robiliśmy i raz robiliśmy próbę olejową, raz robiliśmy.
Było tak jak gotowo, no.
No.
jedenaście osiem, jedenaście osiem było. I na drugim zrobiliśmy próbę olejową i było dwanaście. No może uszczelnię jakoś te tłoki teraz. Znaczy pierścienie.
Czekaj, a, da, a daj tutaj.
A weź go wydmuchaj, no go, weź go, wyciągnij, to niech go wydmucha.
Nie, nie, że... No, wydmuchaj go.
Wydmuchaj go.
Dobra.
Sprawdź drugi, sprawdź drugi, pierdol ten pierścień.
Nie, nie, czekaj. No. jedenaście, jeden. To jest dyszka. jedenaście. jedenaście. No nie jest to powiedziane jeszcze, dobra, ściągniemy turbo, ale na dziewięćdziesiąt procent turbo.
Cieszysz się.
Ja nie wiem sam, jak my to zmierzyli.
Kurwa, no ale no widziałeś, przecież dwa razy my to mierzyli.
No, widziałeś, no jeszcze...
W ogóle trzeba powiedzieć, bo ogólnie to było tak, że mnie nie było. Ja byłem gdzieś i w tym... Nie, jak to było?
Ty byłeś w domu, bo byłeś...
Ja byłem w domu, bo już późno przy, przywieźliście tester, znaczy ten manometr, tak?
No.
No i ile wam wyszło na pierwszy tydzień, że ile było?
No na, na pierwszym było jedenaście, na drugim było osiem, na trzecim było...
jedenaście, osiem, osiem, jedenaście, osiem.
jedenaście, osiem, jedenaście, osiem. Tak wyszło i zrobiliśmy dwa razy.
Bo trzy bary właśnie, ale ogólnie jakbyś miał osiem bar na cylinder, to to o to nie chodzi.
Sprawdziłeś doloty?
Co? No olej jest w chuj, to dlatego ci mówiłem, dlatego musiałem kompresję sprawdzić. Wyciągnąłem dolot, jest w chuj oleju.
No, jak my to zmierzyli. Jorzek trzymał najpierw Arek, potem ja.
No mocno chuj.
No chuj,
No.
Ale wiesz czemu się też bo ba, bo ona też jest rozjebana ta gumka.
kurwa, nic nie wypierdalało.
No to co jest kurwa?
Ale nic nie mało, bo mierzyli obie trzy razy na kompresję.
No.
Dwa razy mierzyliśmy normalnie i raz próbę olejową.
A miałeś gaz przycięty wtedy?
A no.
No tak, tak.
No tak, dwa razy my, dwa razy my mierzyli, dwa razy my mierzyli normalnie, a raz właśnie z tym olejem.
Był gaz wciśnięty. No i był normalnie gaz wciśnięty.
I podbiło jak oleju się
Ja...
Dobra, chuj.
dało.
Łukasz, jak tam wygląda robota?
Wyciągamy do, do, downy pipe.
I co dużo zostało do roboty?
Nie.
A za ile wyjedzie turbo? Wyjedzie one dzisiaj w ogóle.
Piwo wylałem, kurwa.
Bo.
A, gorzoła.
Arek, powiedz mi, co to ty sądzisz, że on wyjął lampę, żeby zrobić turbo?
No cię.
Nie wiem, rozpierdala mnie ten chłop, nie?
A co, czemu nie ma?
A powiesz mi nie? Czemu ściągnąłeś te lampy do turbiny?
Co? Bo k*** mi zawadzały.
Maska, żeby lepiej się było nagrywać, czy co?
No.
To się światło było.
No jak? Nocna jazda myśli, że downpipe to choroba.
A my nie jesteśmy nocną jazdą czasami. A czemu? A co, a co to jest ta nocna jazda?
No chyba ty no. Ty, jak to ma z nas ramkę Family Night, czegoś tak.
Co ma?
Ramkę Family Night.
No, ja nie będę na nikogo palcem wskazywać, nie?
Ale ja tak auto kupiłem.
<laughs> No maluszek, co mogę powiedzieć?
To jest ten downpipe pięć cali?
Maluszek. Co ty tam tego odkurwiasz mi powiedz?
Bo jest gajstą.
Drugą stroną.
Ty czego się cieszysz?
To się Andrzej nie uda, kur...
Co ty tam kręcisz?
Yy, spornik z turbo sprężarki. A co ty kręcisz?
Ja kręcę film dokumentalny.
O, nie wiem co nagrywam.
Zaraz tu.
Turbina.
Ciekawe, czy coś nagrałeś.
Dobra, Szymon, chodź mu ta tylnią klapa zdemontujemy.
Po co?
No bo on ta turbo wyciąga, nie?
A fotel kierowcy też?
Fotel kierowcy, no. Ale nie, chyba wystarczy, że mu przesuniemy go na maksa do tyłu. Nie wiem, zapytaj się go.
On gada na ciebie, że jest mechanikiem, a hop zdemontował.
On za... A chłop co do turbo rozebrał pół auta, kurwa.
Chłopcy macają wirnika.
Wirnika nie ma, jest wyjebany jak batki c***a.
O kurwa, no tu nie ma widnika. Nie wiem, czy wzdłużny, bo nie umie tak chycić, ale na pewno jest taki na boki.
Jest wyjebany jak batki c***a.
Posuwisto zwrotny.
Maski nie masz, to łatwiej, nie? Lamp to w ogóle. Bo jak...
Te lampy mi wadziły.
Nagraj debila, nagraj debila, że w marcu łazi kurwa w spodenkach.
Jest, udało się.
Patrz to.
To jest normalne.
Ograj go, proszę, zrób ogrywki.
Nie.
I chcę to pomacać.
On też ma biały wirnik.
Po prostu się
Opa.
Ja pierdolę.
On się zaraz, on już się miał urywać.
Trzymaj. Żeliwo jak.
Ciekawe, czy nie jest popękane.
A ty miałeś uszkodzone, nie?
No ja miałem klapkę i żeliwo.
A da się tu dostać do strony tej ciepłej, zimnej?
Tak, odkręcimy zaraz.
Prosimy bardzo.
O kurwa.
To tak ma być, czy co?
Zobaczcie, tutaj do oleju. Nawet masz kurwa piłki tutaj.
Dobra, powiedz to, Froń. Powiedz to, powiedz.
Kolejny raz udowodniłem, że nie ma na mnie chuja tutaj w tej dziedzinie. Nie nagrywaliśmy, ale wyciągnęliśmy wariator. Wypierdalaj z tym chłopie, k***a, ty nie widzisz, że ty k***a, wiesz, no k***a, jesteś śmieci nad wariatorem,
A co on tam ma?
Nie śmieci i no, żebym sobie tutaj kładł, ale to zawinąłem w ten.
chłopie.
Czy ciebie Mateusz popierdoliło?
Troszeczkę, tak?
Nie wiem jak to działa, ale wiem, że jest rozjebane. Andrzej zainwestował, pojechał, zadzwonił do firmy Turbo Expert. Jak ktoś ogląda kanał Jagodowy T V, to wie, że chłopaki dobrze robią. A ile mieliśmy tam kilometrów?
Może z pięć?
To tak, jedynie co tu jest starego, to zaworek N siedem pięć, nowa grucha, nowa klapka, nowy kolektor z żeliwem. To może to jest stare, adapter jest stary, wirnik jest nowy, cel to pod czterysta kulia. Nie wiem jaka jest cena ogólnie jakby dla klienta, bo okazało się, że no po prostu ojciec naszego kolegi tam pracuje i... Ile zapłaciłeś?
tysiąc złotych.
Wiadomo, że to może ktoś w to nie uwierzyć, ale ja też w to nie wierzę, ale... To mi się zdaje, że po prostu zapłaciłeś za robociznę tego.
U mnie po zniżkach.
Nawet za same części.
U mnie po zniżkach zapłaciłby pięć tysięcy. Po zniżkach. I robiłbym tą turbinę ja! A nie jakiś spierdolony froń!
Następnym zakupem wariator jest inny, ile kosztował? sześćset złotych. Wiadomo, oczywiście w komentarzach ktoś napisze, że ch**, wszystko źle kupiliśmy, ale dobra.
Dobra, otwórz mi piwo czymś fajnym.
Przytrzymaj.
Dobra, jaki jest plan na dzisiaj na to? Wypierdalamy to stąd, nie?
Yy, plan na dzisiaj jest taki, że wymontujemy sobie intercooler. Dzisiaj jest to, dzisiaj jest piątek, to za tydzień w piątek raczej to wystroimy i zrobimy porównanie dwóch kuper.
A czemu to jest wypychane jeszcze tu powiedzcie dla widza?
Nie, ponownie mnie zabiała.
Dobrze, Łukaszku, więc przystępujesz do pracy, tak?
Tak.
Ściągnąłeś pierwszy dolot. Jest tam oliwa?
Tu nie ma.
Tutaj pocięte, tu ucięte.
Ktoś powie, że to jest głupstwo bez bezpieczeństwa, ja powiem, że ich chuja zna. Fajnie zrobione, fajnie skitrane, nie wypycha zderzaka.
To, że akurat fajnie jest zrobione, to bym polonizował trochę.
A.
Leci oliwka. O, ale tu...
Kulerem.
O, no kurwa, Arek! No co ja miałem od tej strony nagrać?
Powtórzyć to mam.
No!
Tak to wbito czymś.
Ty się musisz do wszystkiego wpierdalać. W dzisiejszym odcinku otworzymy piwo intercoolerem.
Nie chcę go.
Oszustwo to było, Arkadiusz.
Nie no, dobre jest.
Dobra, Łukasz, jaki jest kolejny krok?
Zakładamy zwrotnicę, stworzenie wszystko, wypychamy to i wjeżdżamy białą Cuprą.
Gramy.
Musimy wam coś pokazać tutaj, chodźcie.
Ale
Łukasz, weź swojego brata, no. Kupry i felgi, no co ty kurwa, bodyguardem jesteś?
Tu widzowie było schodzone z papierka sześćset na dwa tysiące na, na mokro.
Masz tą oponkę?
Co to jest?
Ale to jest jeszcze nic, poczekaj chwilę, muszę coś jeszcze jedną rzecz pokazać. Pokaż tutaj rotation, w którą stronę jak się koło kręci.
No Arek mi...
Ale jaka ta felga jest piękna.
Patrz, jak ona jest fajna. No nie? Patrz, jak tu jest fajnie pomalowana.
A, a to jest mat?
A mi się tam te, te szczotkowane
Czy co to kurwa jest?
To jest szczotkowane aluminium.
aluminium podoba.
Aha.
Spróbuj to udostępnić.
Zrobię to dostęp.
<laughs>
Napiszcie mu w komentarzu zajebiste alufelgi.
Idźcie się z nim, Mateusz, pokaż.
Ja bym tam ja wsadził.
To jest. Ale to jest zderzak aero i to specjalnie tak jest chłodzenie hamulców.
Dobrze, więc mamy y, Cuprę, wjechała na reklamację. I co tu będzie robione?
To trzeba wioskę z N siedem pięć zrobić, nie? Od, pod, od podstaw.
Plata i czujnik A B S u, znaczy kostka.
O kurwa! A gdzie jest poduszka?
I to.
Pierdolicie!
Jak jest
Arek, poszarpaj mi tym silnikiem. Dobra, wyjebana jest tutaj! Dobra, no nie, nie rób!
Szarpnij, szarpnij!
Tu tak zażegane z półośki.
Załóż sobie uszczelniacz półosi od lewej strony.
Nie, nie dojdziesz tam, nie dojdziesz tam.
Który uszczelniacz? Z Zimmerit?
Z Imeli.
To przecież jest nowy. W tamtym roku był wymieniony.
No ale patrz, co ci to robił.
Czyli tak, reklamacja się nie powiodła, bo nie będzie zrobione nic.
Mateusz.
Dlatego ja bym odpuścił, dlatego ja bym odpuścił temat tego auta, żebyś jeździł tak przez ten weekend co jeszcze.
Mateusz. Ale mi, a co jak mi się to urwie całkowicie i znowu roz... przewód.
Ona, ona ci nie urwie, bo to jest...
A tak, tamta też miała mi się nie urwać i się urwała i roz... mi przewód klimy.
Tutaj jest reklamacja, Rybski Garaga wymieniał uszczelniacz półosi. Widać olej na kamerze?
Widać kropeleczkę, no.
Pół roku temu już leci. A, jest wyrwana tutaj, nie? Dobra!
Dobra, stwierdziliśmy, że dzisiaj zrobimy tylko tył, tą poduszkę zrobimy w inny dzień po prostu.
Jak chcecie ściągać bez jarzma, to musicie łożysko odkręcić.
Ten minutes later.
Podsumuj dzień dzisiejszy.
Tak. Cupra jest połowicznie zrobiona. Łukasz zrobił czujnik A B S-u i przewód, który zaczął cieknąć.
I zakup go ponownie, tak?
Ja zrobiłem tarczę kotwiczną. Z tyłu jest wszystko zrobione. Zostało nam jedynie zrobić tutaj z przodu tą poduszkę i N siedemdziesiąt pięć i auto jest gotowe do jazdy.
Ja siedem pięć.
A jeszcze raz by wypadało odpowietrzyć hamulce dookoła.
I pompę chyba.
I pompę odpowietrzyć, no.
Łukasz się gadał o pompie, no.
Dzień dobry, w dniu <laughs> ostatnim.
Jest godzina szesnasta, wyjedzie do szóstej. Trzeba włożyć do pipe'a, skręcić go, doloty pozakładać wszystkie, ramaira włożyć, szelkę założyć, wariator założyć.
Tu już siedzi nowe turbo.
Klipy z zakładania turbo przez przypadek usunął Krzysiu, ale bardziej szczegółowo jest to opisane w tym filmie.
Ile to wyciśnie?
Fajnie by było, jakby było tak jak wcześniej, albo troszkę więcej.
Tak, tak, doprawić, tak,
Lepiej musi być.
Lekko, ciutko
tak, doprawić, tak.
<laughs> Szczyptę.
posypać solą. Posypać solą.
Solo, tak.
Fajnie by było w***ać białą.
No. Ja, ale ja i tak mówię, i tak ja mówię, że wypierdolimy.
<laughs>
Ja i tak mówię, że wypierdolimy.
Tu będzie płakał.
Turbo za dziesięć koła, a turbo za tysiąc sto.
Ja i no, on musi tego remapa zrobić, nie?
No tak.
No i niby teraz będzie robił go.
Będzie robił to.
No w tym tygodniu chyba.
Dobrze, panie Łukaszu, od czego zaczynamy?
Od przebrania gadów przykręcimy turbinę. Na dole stopki są skręcone. Chodzi to. La, tą lampę rozkurwią zaraz, serio.
Ta lampka jest zajebista. <laughs> Tej lampki nikt nienawidzi.
Rozjebie tą lampę, jak się skończy.
Ona w ogóle miała przeznaczenie być na oświetlenie garażu od zewnątrz, a jest podłączona na krótko, odkąd mnie ją kupili.
O!
Tu Andrzej przygotował już ładnie, jak to się nazywa, Froń?
Szyja to jest taki...
I tu trzeba wyczyścić culer, bo oliwy jest dużo w środku.
Prawdopodobnie.
O, leci, leci corne, leci, było oliwy. Dobra, zmiana planów jest, bo syfu tam jest wciul. Zmiana jest planów taka, że jedziemy na myjnię i na myjnię ładnie karcherem w środku opukamy to. Robota takim czyścikiem, to by wdupili tych czyścików tu sporo.
Tam widzowie, pokażemy wam tutorial, jak umyć poprawnie Intel, Intel Cooler.
Stawiamy wariata na zol. Tutaj stoi maszynka. I ładujesz tu oporowo ciśnienia. Co tam piany lejesz? A teraz woda tam lejesz. Wchodzimy na garaż z kulerem. Trzeba go osuszyć, a nie?
Teraz na kozę.
Chłop suszy kuler na przy piecu.
Tak jest.
W międzyczasie jak kuler się suszy, to Andrzej zamontuje już lampę. Bo w ogóle ten ryj w ogóle nie powinien być w ogóle rozebrany w ogóle, nie? W ogóle.
Nie na to się nastawialiśmy.
Miało być kapsko, silnik miał wyjeżdżać. Skręciłeś już wszystko z turbiny?
No.
Chłopcy owijają kable peszlami i taśmą. Tu wygląda wszystko dalej tak samo, Łukasz się obija.
Jak gdzieś na dół zobacz sobie.
Tutaj przystępuje Łukasz do sadzenia nowego wariata. Za co odpowiada wariacik, co on robi?
Niech ktoś w komentarzach napisze, nie wiem co.
Widzicie, tu już siedzi nowy wariacik.
Na znaki wszystko. dwanaście obrotów wału dla pewności.
Co, montujesz ten dekiel, czy nie montujesz tego dekla?
Nie, jeszcze nie.
Cybu?
Idę do puszczkę, no bo go czyszczę k***a, na razie tak.
Dobra, nie rycz, k***wa.
Nowy.
Co ty pierdolisz? A ja wyjebałem na zol.
Co ty pierdolisz, że ty to chcesz na starej?
Trzeba ją umyć.
To się wytnie.
Muszę wiedzieć, że jesteście k***a paprochy jebane.
Ja? A, a jak jest ten?
No.
Twój Leon spokojny.
Wjeżdża deklik, uszczelka założona, oczywiście nowa. Idą.
Proszę państwa, proszę państwa!
Pa, nawet Mateusz jest! Mateusz nawet jest!
Proszę państwa! Mamy Arkadiusza!
Kogo my tu mamy? Ratownik medyczny!
Tak jest.
Muszę się opluć na buskut, bo pa jak ja wyglądam.
Chłopie, wyglądasz jak menel. Pokaż, co chłopcy robią. Wężyki podpinają. <laughs> To się nagrało, jak ona leci.
To są moje oblaski.
Daj mi czas, a tu ja tu byłem!
Jakie k***a blaski, jopie? Daj mi ciasko, bo się r***ie.
Dwa. Odblaski.
Daj mi ciasteczko.
Ciasko, bo się r***ie. Ci co za ten mantel zaraz kurwa.
Odblaski.
Dawaj mi ten k***a ciasko!
Odblaski mi dawajcie.
Nie!
A ja, ja ci mam dać oblaskę, ja tu z tobą przyjechałem, ty k***a downie!
Daj mi k***a ciasko się r***ie!
<laughs> Przedał się po głowie.
Nadejdzie sobie kurwa z sam.
Co się się stało?
<laughs> Jedzie do domu i ja to, ja to muszę nagrać. Chłop przyjechał trzy minuty temu i <laughs> już tak o, już się obraził i jedzie. Chłop się spakał w trzy cztery minuty jakoś i pojechał do domu. O kurwa, my tu musimy jakoś gaśnica kupić, bo my tu kiedyś, kiedyś coś narobimy.
No. No. A!
Co on tam spawo?
O!
Co tam zostało?
Sherman!
Co, czemu Sherman jest uruchomiony?
Sherman jest uruchomiony z zimo, zimowego tego.
O kurwa!
Patrz to!
O kurwa! Coś ty zrobił, Arek! Przecież my się tu udusimy!
Ale
Dawaj szmata!
Udusimy się, Arek!
Szmatą to przykryj w chuj!
No będzie gaśnica! No chłopie! Przecież tu nie będzie się dało, nie będzie się dało tu wleźć! <laughs> Ej, no serio, co to ugasić, no kurwa!
Bo to się coraz bardziej rozpoli.
Posuń się.
Przecież tam jest oleju od chuja! Gaśnica, no patrzcie, co się dzieje, jaka chmura!
Nie wodą! Nie wodą, ty ciulu!
No nie wodą! Nie wodą!
Dawaj, trzeba to wynieść!
Wynoś to na plac!
Nie!
Gaśnica, gaśnica!
Trzeba to wynieść! Dobra, chytaj! A bo się ogarniemy, to nie będzie kapa.
Nie chycicie tego, to jest gorkie! Gaś to, gaś to!
Dałem. O kurwa!
Gaś to! Ja pierdolę. <laughs> Co to kurwa?
No nie, nie, nie masz.
Co to kurwa jest? Iskrą z Shermana został wywołany pożar. W to nie wierzę. Co tu się dziś dzieje?
Ej, to już jest całe nagrane?
Wszystko jest od początku do końca nagrane.
Otwórzcie brama, żeby to wyjechało.
Oj, tu jest wszystko białe! <laughs> I stoimy na placu, czekamy, aż się wywietrzy.
Arek, ani cię pięć minut tu nie było, nie?
<laughs> I tu już zdążyła być haja i pożar.
Ale... Po co żeście... A Haj nie wywołał. Haja wywołał, ona i pożar. O Krzysiu, zakurz se sepeta!
O ja... Co jest? O kurwa, mój epecik! Jak tu wygląda? Ja dole, ale tu będzie sprzątania. Chłopca odkurza.
Mateusz! No wracaj tu! Dawaj Mateusz, wracaj, skończ jak baba się zachowywać, kurwa mać!
Dobra, chodź już, ostatnia szansa, ostatnia szansa.
Ostatni, daj nam ostatnią szansę. Dobra, dawaj tu rurka, już skończ. Dobra, to czekamy na ciebie, nara.
<laughs> Spłakaniec pierdolony.
Od razu dawaj te ciastko, bo ci ryj.
<laughs> Nie, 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 bo pojedzie zaś. Patrzcie, jakiego Łukasz odtłuszczacza używa. Pokaż tutaj napis. Shogun. Będzie się wszystko kleić, debil, bo to słodki napój jest.
No nie wiem, co to jeszcze zrobię.
No więc Łukasz kręci tu osłonkę. Tutaj ma wiele widzów przy tym.
Ej, oszczędzasz mnie!
Ja mogę.
A masz maszynka?
Nie mam. Jak załatwisz, to mogę cię ostrzyć. Co dalej? Odpinasz tutaj cewki, tak?
Tak jest.
A kiedy będzie to uruchomione?
No zero, nie?
Zaro.
Wydech trzeba jeszcze troszkę, do, znaczy tego, do popacza skręcić z tym, z wydechem.
Aria dalej nie ma, no. Bo Andrzej w ciula leci, no patrzy.
To nie jest moja specjalizacja.
Montujemy pompę H P F P i zaraz będziemy odpalać.
I co dalej? A gdzie tutaj całe ten orurowanie?
No tylko to, to, to jest, to jest, będziemy mieć z roboty, nie?
A od dołu wszystko downpipe skręcony.
No to jest jedna śruba.
Andrzej skręca do loty, Łukasz zalał płynu chłodniczego troszeczkę, będzie wlewał więcej.
Mnie tu wczoraj nie było, auto zostało poskładane od palunek.
Akus chyba. Akus wymieniony na jeszcze gorszy. Zapowietrzony był tak samo jak mój. Odpowietrzyliśmy kilka razy zapłonem i... Dobra, Cupra opuszcza garaż. Potem nagramy, jak kręciłem do czterech tysięcy. Czy jest pula oleju, nie? Tak jak była wcześniej. No ale wiadomo już, że nie będzie, no.
Jak widzicie, Cupra skończona. Silnik chodzi, nie, nic się nie dzieje.
No.
Co było? Przy czterech tysiącach brało liter oleju. Była chmura jak chuj.
No i dobra, no i daj teraz gazu do czterech.
Dokładnie.
Popsem zajeb.
Chodzi.
Klient,
Także miał być remont, a była turbina.
a klient zadowolony?
Klient zadowolony.
Klient zadowolony.
Arek, co ty tu robisz?
Remont silnika na stacji.